Nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a. Dzisiaj wyjątkowo nie będę królem rowerów, tylko szefem Airbike'a. Nie wiem, czy wiecie, ale nasze sklepy to nie tylko rowery, to również sklep narciarski. Do niedawna był on na ulicy Ostrobramskiej. Ostatnio przenieśliśmy go do miasteczka Wilanów i naprzeciwko naszej legendarnej placówki AirBike Wilanów na Branickiego dziesięć, po drugiej stronie ulicy na Branickiego dziewięć, powstał taki oto sklep pełen sprzętu narciarskiego. Podtrzymuje on tradycję większości placówek handlowych w miasteczku Wilanów, to znaczy nie posiada żadnego parkingu. Jednym z lepszych rozwiązań jest zaparkowanie samochodu po drugiej stronie ulicy przy naszym sklepie rowerowym i przejście sobie na piechotkę dwieście metrów przez pasy, bo przejścia przez trawnik nie polecam, prosto do naszego sklepu narciarskiego na Branickiego dziewięć. A oto co możecie znaleźć w środku w tym sklepie. Na pierwszy ogień pójdzie Jerzy. Dzień dobry, Jerzy.
Dzień dobry.
Jerzy, opowiedz, co tutaj za tobą się znajduje. Dużo nart.
Za mną, za mną znajduje się nawet bardzo dużo nart. Jest to nasza wypożyczalnia. E, Mamy w ofercie narty zarówno dla osób początkujących, jak i jeżdżących bardzo dynamicznie.
No, Rossignole Hero to już można polatać.
Zdecydowanie tak. Narty mamy również dla dzieci. Mamy szeroki wybór tych nartek, także zapraszamy również do nas rodziców ze swoimi pociechami.
A powiedz, czy można przyjść dzień przed wyjazdem i wtedy też będzie tak dużo tych nart i można będzie sobie wybrać, czy lepiej może przyjść na przykład chwilę wcześniej, kiedy jest jakiś jeszcze wybór?
Zdecydowanie lepiej przyjść wcześniej, zarezerwować narty przed samymi feriami. Mamy tutaj już raczej pusto. Narty są dużo wcześniej rezerwowane, także zapraszamy z pewnym wyprzedzeniem. Wtedy będzie duży wybór tych nart, będzie można w czym wybrać.
Czyli proponowałbyś, żeby kiedy zgłosić się po narty? Bo można je sobie zarezerwować już na przykład, podając termin, na kiedy je będziemy chcieli?
Naj... Tak, tak. Jak najbardziej można już cały sprzęt u nas rezerwować. Oprócz nart mamy również kaski, także tutaj dbamy o bezpieczeństwo wszystkich tych, którzy u nas sprzęt wypożyczają i dobierzemy odpowiedni kask dla każdego.
No i super, tu na górze widzę nawet jakieś maluteńkie narty dziecięce.
Dokładnie. Mamy też narty dla dwulatków, trzylatków, więc tutaj od pierwszych chwil można u nas te narty wypożyczyć. Dla najmniejszych dzieci również coś znajdziemy.
Dobrze, za tobą też widzę, że jest pełny wybór butów. No to idziemy dalej. Tutaj widzę całą masę ciuchów. Opowiedziałbym Wam coś o nich, ale o nich wiem niewiele, bo ja to na nartach jeżdżę, a nie je sprzedaję. Złapiemy w siatkę kogoś. O, Łukasz! Kto może coś o nich wiedzieć? Cześć, Łukasz.
Cześć, witam.
Opowiesz nam coś o tych ciuchach, bo widzę, że jest ich tu bardzo dużo.
Oczywiście, jak najbardziej.
Niektóre są takie pomarańczowe jak od służby drogowej.
Tak, tutaj dla dzieci, żeby były bardziej widoczne na stoku.
Coś takiego.
Bezpieczeństwo przede wszystkim, czyli nam się taki szkrab nie zgubi.
Tak, żeby rodzice mieli z daleka widoczność na swoje dzieci, jak i inni narciarze nie rozjechali nam maleństwa.
No dobra, a tam dalej mamy ciuchy dla kogo?
Damskie mamy na wprost, kurteczki, na dole spodnie, dalej następnie męskie.
Mhm. A, czyli możemy ubrać zarówno dziecko, jak i panią, i pana, tak?
Tak.
Czyli znajdziemy ciuchy dla każdego.
Dla dorosłych sporo, góra, dół i tak samo pełna gama jest od najmniejszych dwulatków do dzieci nawet po metr siedemdziesiąt sześć mamy rozmiary.
Okej, a wiesz co, bo mnie zainteresowało tam dalej, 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 za tymi ciuchami. Tu widzę też mamy i rękawiczki, i cały wybór czapek. Bo widzę tutaj całą kolekcję y, jakichś takich ubrań w pudełkach. Co to jest, Łukasz, opowiesz o tym?
Tak, tutaj, ma... tak, tutaj mamy bieliznę termiczną różnych marek, na przykład Helly Hansen, yy, X-Bionic, Viking, Odlo i polskie marki Gatta, takie troszkę też.
Okej, a po co to się stosuje?
To zakładamy pod kurteczkę, żeby bardzo dobra była oddychalność i transmisja wilgoci na zewnątrz.
A, czyli żebyśmy nie byli tacy bardzo spoceni, żebyśmy potem bardzo nie zmarzli.
Tak. I jak mamy takie pogody jak ostatnio, minus pięć maksymalnie, to wystarczy sama bielizna pod kurteczkę i nic więcej.
Elegancko.
Jak się bardziej zrobi zimno, to tutaj posiadamy drugie warstwy. Zapraszam. <clears throat> Tutaj mamy na dole. Takie,
A, czyli mamy różne sweterki, polarki i tak dalej.
tak.
Można sobie dobrać tak, żeby było nam ciepło, nawet jak na stoku jest bardzo zimno.
Dokładnie. Dokładnie tak. Kurtki posiadamy takich marek jak Helly Hansen, Descent, Rossignol, Kiltek.
Ja mam Hansena i całkiem dobrze się sprawdza.
Bardzo parametry, parametry tych kurteczek od dwudziestu tysięcy maksymalnie, po dziesięć tysięcy Helly Hansen, te wyższe...
Dobra, jedziemy dalej. Ale nie kosztują dwadzieścia tysięcy.
Nie, nie, nie.
No to dobrze, bo już mi się słabo zrobiło.
Kurtki.
Można by za to kupić dobry rower. Jedziemy dalej, bo tam widziałem sprzęt. Zaraz sobie znajdziemy kogoś, kto o tym sprzęcie nam opowie. Widzę, tu są narty dziecięce. Teraz potrzebuję jakiegoś człowieczka. O, drugi Łukasz zupełnie przypadkiem się nam tutaj napatoczył. Dzień dobry, Łukasz.
Hejka.
Opowiedz nam, co my możemy tutaj sobie u Ciebie kupić.
Możemy sobie u mnie kupić dużo ciekawych rzeczy, a jedną z ciekawszych rzeczy to są na pewno narty.
Aha.
Mamy dość spory wybór yy, nart zarówno dla kobiet, mężczyzn i dla młodzieży, też i dla dzieci.
Słuchaj, a czy jak moje dziecko wyrosło z narty, to mogę ja u Ciebie wymienić taką nartę na dłuższą?
Możesz u mnie wymienić taką nartę na dłuższą. Jeżeli się okaże, że narty kupiłeś u nas, yy, za stary sprzęt możesz nawet dostać pięćdziesiąt procent rabatu na nowe narty.
Okej.
A, a jeżeli narty nie są kupione u nas, Yy, wtedy podlegają wycenie, wyceniamy taki sprzęt. Yy, no i jeżeli w-, komuś będzie pasowała kwota, którą proponujemy, wtedy możemy te narty odkupić. Yy, można
Czyli można zostawić w rozliczeniu generalnie każde narty, lepiej je kupić u nas, bo lepiej mi zapłacicie, ale jak kupiłem je gdziekolwiek, to też mogę je oddać w rozliczeniu.
jak najbardziej, ale opłaca się, tak jak wcześniej wspomniałeś, kupić narty u nas, wtedy nie ma,
Zawsze się opłaca robić deale z airbike'iem.
nie ma, nie ma wtedy problemu, yy, i łatwiej to wszystko i sprawniej przechodzi.
Powróciliśmy sobie za ladę do akcesoriów i do Łukasza. Powiedz, co tu jeszcze u Ciebie możemy kupić?
Więc tak, spory wybór mamy skarpet. Yy, najlepsza na świecie firma X-Sox.
A to skarpety na narty nie są takie jak na rower? Nie mogą być takie cieniutkie?
Nie, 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 bo mają wzmocnienia na piszczele, lepsza oddychalność. Yy, niektóre mamy takie droższe troszkę z jonami srebra, antybakteryjne.
A no w sumie to jeszcze pewnie w nich jest cieplej niż w takich cieniutkich letnich narciarskich, tych wróć rowerowych skarpetach, nie?
Na pewno tak. Mhm. I więc tak, X-Sox, tak jak wspomniałem, Odlo i polska marka Gatta.
Okej. A tam za Tobą widzę jeszcze gogle.
Tak.
A jak ktoś nosi okulary, to znajdziemy dla niego gogle pod korekcję?
Tak, jak najbardziej. Yy, szersze jest wejście z takim rowkiem. Yy, pod okulary korekcyjne, jak najbardziej.
Okej, i pomożecie klientowi wybrać takie...
Tak, zapraszamy z kaskiem, bo wtedy lepiej dopasować, żeby nie było jakiś tam
Okej, żeby jedno do drugiego przylegało. Tak, to logiczne.
pasowało idealnie, tak, żeby nie parowały dokładnie. A jak ktoś nie ma kasku, to również u nas spory wybór jest.
Aha, czyli też dla faceta, dla kobiety.
Dla dziecka i dla kobiety tak samo.
Czyli dla każdego znajdziesz również kask.
Tak, znajdzie.
Oprócz kasków i gogli widzę tu jeszcze jakieś akcesoria. Łukasz, co jeszcze możemy u Ciebie kupić?
Tak, czapeczki, pełna gama od, y, do wyboru, do koloru. Y, cieńsze, grubsze, bawełniane. Y, naszą kolekcję akcesoriów jeszcze uzupełniają rękawice, zapraszam. Tutaj mamy po tej stronie damskie i dziecięce, na górze damskie i dziecięce.
O, znalazłem drugiego Łukasza.
Y, tutaj męskie, proszę bardzo. I można na przykład, y, tak chociażby ten model typowo miejskie takie.
Aha, czyli rękawice podobnie jak czapki mamy nie tylko typowe wzmocnione narciarskie, ale mamy też rękawice do noszenia na co dzień.
Tak, normalnie na co dzień można, nie tylko na narty. Dokładnie tak.
A tu jeszcze widzę, że mamy też wybór okularów.
Tak, a jeszcze odnośnie rękawic to takie bardzo dobre już na narty na Goreteksie, więc nawet można w kałużę włożyć rękę i nie przemokną.
A, no na Goreteksie są spoko, jak w zimie ścigałem się na rowerach, to używałem narciarskich rękawic.
Tak, i bardzo dobra oddychalność jest ich. Dla tych Państwa, którzy nie lubią jeździć w goglach, mamy coś delikatniejszego, okularki.
Powoli zbliżamy się do końca wycieczki po naszym sklepie narciarskim, ale napadniemy jeszcze raz Jerzyka.
Powiedz, Jerzy, bo my jeszcze świadczymy tu jakieś usługi.
Dokładnie, świadczymy usługi również dokładnego dopasowania butów do stopy użytkownika.
Czekaj, błysnę teraz, to się nazywa bootfitting, odbarczanie. No dobra, i tu kończy się moja wiedza fachowa.
Dokładnie. I możemy również, oprócz odbarczania, możemy również zwęzić buta, czyli dopasować go tak, żeby on stopę trzymał perfekcyjnie. Te dziwne przedmioty, które tutaj leżą,
Zwęzić buta? To chyba z moimi trzeba tak zrobić, bo mi trochę noga lata w moich speed maszynach.
no to zrobimy, zrobimy, zapraszamy do nas.
Ale to ja poczekam do jeden dzień przed feriami, wtedy będę mógł zrobić?
Nie, wtedy się nie uda.
Dobra, to był żart. A powiedz mi, bo tutaj jeszcze widzę jakąś taką maszynę, to jest maszyna tortur, czy do czego ona służy?
No jak ktoś tu włoży rękę, to mogą być tortury, natomiast jej przeznaczenie jest takie, że tutaj testujemy wiązania, czyli dbamy przede wszystkim o bezpieczeństwo.
A, czyli ustawiamy siłę wypięcia tak, żeby nie urwało nam nogi.
Dokładnie tak, ustawiamy ją na podstawie pracy tego mechanizmu skomplikowanego, dzięki temu, kiedy jeździmy i przydarzy nam się jakiś upadek, narty nam się wypną, tak.
Wypnął. Okej, a czy można oddać u Was narty do serwisu i snowboardy?
Jak najbardziej. Mamy pełny serwis.
Dobra, wiedziałem, że można oddać, bo w każdym sklepie Airbike'a można je oddać do serwisu. My sobie je przewieziemy do naszego centralnego serwisu, naostrzymy, nasmarujemy, zalejemy wcześniej ubytki, jeżeli potrzeba i odbiorą Państwo zrobione. Jerzy, czy jeszcze jakieś usługi mamy tutaj, o których chciałbyś wspomnieć, czy to już wszystko?
E, mamy tutaj na przykład takie elementy do naklejania na piszczel dla wszystkich tych, którym te piszczele uwierają podczas jazdy, a to się dosyć często zdarza w, podczas jazdy.
W moich starych butach tak miałem, ale teraz mam nowe buty i jest mi wygodnie.
No, w tych najnowszych to faktycznie takich rzeczy nie ma. Dla pań wkładeczki, które są z futerkiem, bardzo miłe i bardzo cieplutkie, różnego rodzaju wyprofilowane wkładki w zależności od tego, jak zbudowana jest stopa i wkładki, które można uformować indywidualnie dla, do każdego użytkownika.
Customy. Ja to bym brał te z futrem.
Customy, dokładnie tak.
No dobra, dzięki za prezentację sklepu, dziękuję.
I zapraszamy do naszego sklepu AirBike Zima.
Dzięki, Four Finger pozdrawia. Zapraszamy.
Tyle jeżeli chodzi o nasz sklep narciarski. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam trochę, co mamy w ofercie, jak to wygląda. Znalazłem coś dla siebie. Suszarka do butów, można sobie wysuszyć i ogrzać buty. To jest produkt dla mnie. A tak na poważnie to zapraszamy do naszego sklepu narciarskiego, bo to ostatnie wolne chwile, kiedy chłopcy mają trochę więcej czasu i mogą na spokojnie wszystko Państwu pomóc wybrać, doradzić, przyjąć narty na serwis i oddać je trochę wcześniej niż pięć minut przed wyjazdem. Do zobaczenia.